Świat kryje w sobie wiele tajemnic. Wiele zagadek pozostaje nierozwiązanych od starożytności. Jedna z najbardziej rozpoznawalnych budowli na świecie, kamienny krąg Stonehenge, do dziś wzbudza kontrowersje badaczy. Nie wiemy, co oznacza, ani po co go zbudowano. Świat matematyki też jest pełen nierozwiązanych tajemnic, które w ciągu wieków absorbowały kolejne pokolenia wybitnych naukowców. Jedną z nich są liczby doskonałe. Najpierw wyjaśnijmy, jak je zdefiniowano. Liczba doskonała to liczba naturalna, która jest sumą wszystkich swoich właściwych dzielników. Właściwym dzielnikiem liczby n nazywamy każdy jej dzielnik mniejszy od n. Suma wszystkich dzielników liczby doskonałej jest więc dwa razy większa od tej liczby. Najmniejszą liczbą doskonałą jest 6. Jej dzielnikami właściwymi są 1, 2 i 3. Przez długi czas znano jedynie dwie liczby doskonałe – 6 i 28. W starożytności łączono je bardziej z mistyką niż z matematyką. Kabaliści uznali, że nieprzypadkowo Bóg stworzył świat w 6 dni, a księżycowi nakazał obiegać Ziemię w ciągu 28 nocy. Również święty Augustyn doskonałością szóstki uzasadniał, dlaczego Bóg potrzebował akurat 6 dni na stworzenie świata. Kolejne dwie liczby doskonałe zostały odkryte przez starożytnych Greków. Są nimi 496 i 8128. Najznamienitszym badaczem liczb doskonałych w starożytności był Euklides. W dziewiątej księdze elementów Euklides pokazał, że można konstruować liczby doskonałe w następujący sposób. Dodajemy do siebie kolejne potęgi liczby 2. Jeżeli uzyskana w ten sposób suma jest liczbą pierwszą, to mnożymy ją przez ostatni składnik. Wynik jest liczbą doskonałą. Zauważmy, że liczby doskonałe tej postaci są oczywiście parzyste. Wiemy też, jak obliczyć sumę kolejnych potęg liczby 2. Sprawdźmy, że liczby opisane formułą zaproponowaną przez Euklidesa są doskonałe. Taka liczba na pewno dzieli się przez potęgi liczby 2 aż do wykładnika k-1, sumę kolejnych potęg liczby 2 od wykładnika 0 do k-1. Oznaczmy przez q sumę kolejnych potęg liczby 2 aż do potęgi 2 do k-1, a przez n liczbę będącą iloczynem q i 2 do k-1. Pamiętając, że q jest liczbą pierwszą, wypiszmy wszystkie dzielniki liczby n. Policzmy sumę wszystkich dzielników liczby n.
Otrzymaliśmy podwojoną liczbę wyjściową. Jest to liczba doskonała. Euklides dokonał wspaniałego odkrycia. Opisał parzyste liczby doskonałe, chociaż nie potrafił udowodnić, że każda parzysta liczba doskonała jest w opisanej postaci. Ponadto, ze względu na trudności obliczeniowe, na kolejną, piątą liczbę doskonałą czekano przez ponad 1000 lat. Pojawiło się też pytanie, czy każda liczba doskonała jest parzysta? Pytanie to do dziś pozostaje bez odpowiedzi. Popatrzmy na cztery najmniejsze liczby doskonałe w postaci zaproponowanej przez Euklidesa. Pojawia się w nich czynnik postaci 2 do potęgi k minus 1, który jest różnicą k tej potęgi dwójki i liczby 1. Zauważmy, że dla czwórki najdłużej znanych doskonałości za liczbę k podstawiamy kolejne liczby pierwsze. Naturalne wydały się więc pytania. Czy jeśli za k wstawimy dowolną liczbę pierwszą, to za każdym razem dostaniemy liczbę doskonałą? Czy jeśli k jest liczbą pierwszą, to liczba postaci 2 do k tej minus 1 też jest pierwsza? Dopiero w XVI wieku Hudalrichus Regius pokazał, że odpowiedź na oba pytania brzmi nie. Jeśli za k podstawimy 11, otrzymujemy 2 do potęgi 11 minus 1 równe 2047. Ta liczba dzieli się przez 23 oraz 89, nie jest więc pierwsza. Możemy pomnożyć ją przez 2 do potęgi dziesiątej, ale nie uzyskamy liczby doskonałej. Do rozpatrywanych wcześniej dzielników musielibyśmy dodać jeszcze dzielniki liczby 2047 oraz ich wielokrotności, a więc ich suma na pewno przekroczyłaby badaną liczbę. Hudalrichus Regius znalazł piątą liczbę doskonałą, podstawiając we wzorze Euklidesa k równe 13. Włoski matematyk żyjący na przełomie XVI i XVII wieku, Pietro Cataldi, znalazł dwie kolejne, szóstą i siódmą, liczby doskonałe. Powstają one ze znanego wzoru Euklidesa dla k równego 17 oraz 19, czyli następnych liczb pierwszych. W XVII wieku liczby doskonałe nie traciły na popularności. Zainteresowali się nimi wybitni francuscy eksperci od liczb pierwszych, sam Fermat oraz mnich z zakonu minimitów Marie Mersenne. Ten drugi zajmował się liczbami w dobrze znanej nam postaci 2 do potęgi k minus 1. Jak już wiemy, są to liczby równe sumie kolejnych potęg liczby 2. Obecnie liczby postaci 2 do k tej minus 1, gdzie k jest liczbą pierwszą, nazywa się liczbami Mersena. Wiemy już, że dla k równego 11 liczba tej postaci nie jest pierwsza. Mersenne twierdził, że dla k równego 2, 3, 5, 7, 13, 17, 19, 31, 67, 127, 257 liczby te są pierwsze.
Dopiero później wykazano, że nie miał racji dla k równego 67 oraz k równego 257. Mersenne uważał, że dla liczby o 15 czy 20 cyfrach sprawdzenie, czy jest ona pierwsza, jest niemożliwe ze względu na czas, jaki by to zajęło. Liczby Mersena rosną niezwykle szybko. Matematycy od dawna zdawali sobie z tego sprawę. Legenda głosi, że władca Indii, zachwycony grą w szachy, obiecał wynagrodzić ich wynalazcę wszystkim, czego zapragnie. Uczony poprosił o pozornie skromną zapłatę. Za pierwsze pole szachownicy tylko jedno ziarno zboża, a za każde następne dwa razy więcej niż za poprzednie. Za jedyne 64 pola zażądał więc liczby ziaren, jakiej nie ma na całym świecie. Żądana liczba ziaren ma aż 20 cyfr i takiej ilości zboża nie było w całym królestwie. W XVII wieku sprawdzenie, czy tak duża liczba jest pierwsza, wydawało się niemożliwe. Mersenne nie mógł wiedzieć, że już za kilkaset lat pojawią się komputery o niezwykłej mocy obliczeniowej. Nie trzeba było czekać aż tak długo, aby dokonać kolejnego postępu w badaniach liczb doskonałych. W XVIII wieku pojawił się jeden z najwybitniejszych matematyków wszechczasów, Euler. Udowodnił on trudniejszą część twierdzenia, zwanego odtąd twierdzeniem Euklidesa-Eulera. Euklides pokazał, że liczba naturalna w zaproponowanej postaci jest zawsze doskonała. Euler udowodnił, że wszystkie parzyste liczby doskonałe są liczbami w postaci opisanej przez Euklidesa, czyli mogą być przedstawione jako iloczyn liczby pierwszej Mersena oraz odpowiedniej potęgi dwójki. Euler znalazł również największą wtedy liczbę doskonałą dla k równego 31. Pozostała ona największą znaną liczbą doskonałą przez ponad 150 lat. Największą znaną obecnie w 2013 roku 48. liczbą doskonałą jest liczba w postaci opisanej przez Euklidesa dla k równego 57 885 161. Dla takiego k otrzymujemy największą znaną liczbę pierwszą Mersena. Ma ona ponad 17 milionów cyfr. Wszystkie znane obecnie liczby doskonałe są parzyste. Nadal nie wiadomo, czy każda liczba doskonała jest parzysta i czy liczb doskonałych jest nieskończenie wiele. Tajemnice czekają na kolejne pokolenia wybitnych badaczy.